No cześć, witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale z Age of History 3 i dzisiaj, słuchajcie, uznałem, że zagramy sobie Luksemburgiem, żeby było w końcu coś ciężej, bo póki co graliśmy takimi większymi państwami, Polską, Niemcami i uznałem, że spróbujemy sobie dzisiaj zagrać Luksemburgiem. <laughs> Nie wiem, czy to się uda, od razu mówię, więc możliwe, że to będzie upadek, ale może nie będzie, bo moim planem na dzisiejszy odcinek, tutaj dajemy sobie takie zwykłe ustawienie, tylko agresywność dajemy sobie na 100. Moim planem jest, słuchajcie, stworzenie Luxembourg Empire. Tak, jest tutaj taka opcja i do tego potrzebujemy część Niemiec, Francji, Belgii, Holandii i w sumie tyle. Więc mam nadzieję, że... O Jezu, Niemcy nas nie lubią. Że uda nam się to zrobić. Spróbujemy. Oczywiście poprawiamy sobie relacje tutaj z naszymi sąsiadami. I miejmy nadzieję, że nam się to powiedzie. No póki co to i tak głównie zwiększamy wojsko, bo pułków trochę możemy zrobić. 55 pułków. Myślę, że na Belgię by to wystarczyło, ale tyle zarabiamy, że to jest jedna wielka tragedia. Po prostu tragedia. Więc musimy tutaj póki co tutaj zarobić i jakoś się po prostu lepszyć, zanim gdziekolwiek będziemy chcieli ruszyć. I mam nadzieję, no spróbujemy. No najważniejsze, żeby mnie nikt po prostu tutaj z sąsiadów wojny nie wypowiedział, a patrząc po to, że Niemcy mnie nie lubią, to troszkę się obawiam. Ale zobaczymy, nie? Zobaczymy. Tutaj ogromny problem będzie z pieniędzmi, więc dajmy sobie utrzymanie armii tutaj na jak najmniej. Rywali, no to nie wiem, wybierzmy sobie jakichś randomowych może, żeby tutaj owcze, o, na przykład. No jak mnie tu Niemcy wezmą za rywala, no to jestem w dupie, ale mam nadzieję, że tak <laughs> nie będzie. Sobie tutaj ulepszyć stolicę jak najbardziej możemy, bo to nam da tutaj zdecydowanie polepszy nam zyski. No i póki co, no zostaje nam jedynie czekać i mieć nadzieję, że nikt mi tutaj wojny nie wypowie. Na całe szczęście nasi sąsiedzi rywalizują z kimś innym, tutaj nie mają ze mną, nie mają tutaj ze mną jakoś bardzo napiętych relacji, póki co oczywiście odpukać, ale to się może zmienić, więc póki co zwiększam sobie ekonomię, buduję sobie wszystko i mam nadzieję, że może zaraz jakiś pakt obronny albo sojusz uda mi się wziąć. Oni tutaj mają wszyscy sojusze, nie co dziwo nie mają sojuszy, ale raczej wątpię, że ze mną wezmą. Jednakże mam nadzieję, że może jakiś pakt o nieagresji chociaż, czy właśnie pakt obronny uda mi się ogarnąć. Nawet Francja mi sama to zaproponowała, nie? Więc bardzo mnie to cieszy, że tutaj są ze mną pakt obronny i Belgia jest ze mną pakt o nieagresji, ale myślę, że Belgia będzie pierwszym krajem, w którym tak naprawdę spróbuję wjechać, więc raczej odrzucę, bo zależy mi tutaj na relacjach właśnie z Niemcami. Ale raczej sojuszu się to nie uda. Tutaj jestem za słaby, żeby tutaj chcieli ze mną sojusz niestety, ale zobaczymy, może się uda w Belgię wjechać. O nie wierzę, ty! Patrzcie na to, Niemcy oferują mi sojusz. No to nieźle, ty, to będzie prostsze niż się spodziewałem. No way, nie gadaj.
Niemcy zaoferowali mi dosłownie sojusz i wiecie, co to oznacza, nie? To oznacza, że możemy za chwilę wjechać, a w ogóle sobie pobrałem moda, że nowe ikonki są, bo poprzednie te ogólnie były wygenerowane przez AI, się dowiedziałem, a w sumie nie wiem, czy to mi się bardziej podoba, czy nie, ale były na jednym takim modzie, bo sobie szukałem modów. A i właśnie, jeszcze jeden mod sobie pobrałem odnośnie religii. Patrzcie, a nie tu. Pobrałem sobie moda na religię, bo mam pomysł na nowy odcinek. Dzięki czemu tutaj religie są dużo bardziej urozmaicone, mają dużo jakieś więcej bonusów i ciekawych, ale głównie pobrałem to ze względu na jedną rzecz. Patrzcie, czekajcie, muszę tylko znaleźć. Na to. Plan, aby stworzyć, zagrać pod Królestwo Polskie, czy jakieś, nie wiem, Polskę jeszcze za czasów plemienia, w sensie tu nie ma takiego scenariusza, ale może kiedyś będzie, i pójść pod wielką słowiańską Polskę i nawrócić tutaj cały wschód czy zachód na słowianizm. Myślę, że to jest świetny pomysł i da to takiego fajnego vibe'u, więc to jest pomysł na następny odcinek, możecie dać znać, co o tym sądzicie, ale póki co zajmijmy się Luksemburgiem, bo możemy za chwilę wjechać w Belgię i tak właśnie chcemy zrobić, tylko szkoda, że ja tak nie stać na te wojska, nie? Ale coś tu trzeba zrobić. Ale myślę, że tutaj trzeba wjechać póki możemy, bo o, nie stać mnie nawet, żeby tutaj zniewagę wysłać. Ale trzeba wjechać póki możemy, ponieważ... Ej, co tu jakaś atomica poleciała? Gdzieś tu jakaś atomica poleciała w ogóle. Słyszałem, ale nie wiem gdzie u kogo. Dobra, nieważne. Bo jak i tak Niemcy, jak mi pomogą w wojnie, to tylko ja mogę coś wziąć, nie? Tylko ja mogę coś wziąć. Oni nic nie mogą. Oni totalnie nic nie mogą, więc temu opłaca się do tej wojny jak najszybciej po prostu się da wjechać. Kraj mi w ogóle prezenty wysyłają. Nie, ja jestem tak chyba lubianym krajem, ale dosłownie kolejny podarunek dostałem. Oj, Niemcy mnie wzywają do broni przeciwko... O Jezus, <laughs> czemu tyle? Nie, nie gadaj, że oni walczą z Belgią jakieś o... Nie, dobra, o Danię się biją, a to dobrze, a to dobrze. Dobrze, weźmy tutaj do wojny, dołączmy. Dołącz, no pomóżmy Niemcom. Spróbujmy coś tu zająć. Spróbujmy tu może Belgię osłabić. O nie. Oj, nie zauważyłem tego. Oj, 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 oj. No i nie mamy wojska. Był zły pomysł. Niemcy powinny tutaj wygrać, ale zepsułem w całości. A co ja zrobiłem? Spróbujmy wczytać save'a, co? Nie. Okej, mamy save'a sprzed 2 lat. Spróbujmy to wczytać. Bo ja zepsułem. Zepsułem tutaj, a nie chcę robić wojska na nowo tyle czasu, więc po prostu naprawmy nasz błąd. Spróbujemy odrzucić wezwanie do wojny. Aha, bo to gdzieś... Dobra, to nie, to jednak zaakceptujemy. Jednak zaakceptujemy. Najlepiej to bym nic nie robił, tak szczerze, ale jak już to łączę się w bitwę, gdzie są jakieś wojska, będę łaził za nimi, bo inaczej to ja nic nie zdziałam, więc tak to zrobimy. Okej, i się udało. Fantastycznie. Moje wojsko jest też ogólnie tragiczne, strasznie wolno to odbija, patrzcie, jak Niemcy to robią szybko jak ja, więc <laughs> nie wiem czemu w sumie, ale jesteśmy tragiczni, <laughs> ale wygrywamy, więc to się liczy, nie? Nie, teraz zauważyłem, że to jest chyba wojna o Belgię. Wojna o Belgię. To mi Niemcy Belgię zajmą. Ja nie wierzę, ty.
Tragedia. Myślałem, że to jest wojna o Danię, nie? A to jest wojna o Belgię. Czemu nie zajmują tej Belgii? A było tak dobrze, nie? Tak dobrze było. Się skończyło. Całą Belgię mi wzięli, ja dupia. O mój Boże. No i tyle. Będziemy musieli ruszyć na Holandię w takim razie, więc pogorszmy sobie z nimi stosunki. Dobrze, no dobrze. No będziemy musieli odbić sobie Belgię. Ajaj. W sensie i tak musieliśmy iść na wojnę z Niemcami, więc niech będzie. Ale no dobrze nie jest. Dobrze, to spróbujmy wjechać w takim razie w Holandię. Spróbujmy wjechać w Holandię. No tak, jeszcze sojusz z UK, no super jest. O mój Boże. Ile Niemcy mają jednostek? Powinniśmy tu wygrać i tak, ale... A wiecie co, spróbujemy. Nie ma co czekać, bo jeszcze mi Niemcy wezmą Holandię. Spróbujemy, prawda, mogłem zapisać grę, ale zapiszę teraz, żeby nie było. Poczekamy, aż tu przyjdą jednostki niemieckie. O, idą, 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 idą. Bo samemu no to nie ma co, nie? O Jezu, o nie, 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 nie. Uciekaj, uciekaj, żeby mnie Holandia nie złapała. Ale poszli tu, okej. I Niemcy wygrali na całe szczęście. O dobra, wygraliśmy. Wygraliśmy, pokonaliśmy ich, tylko że Niemcy coś. Jest git, tylko nie wiem, czemu ja tak wolno zajmuję. Czemu ja tak długo zajmuje mi okupacja. Postęp oblężenia. Obrony lokalnej, o Jezu, jestem tak tragiczny. Nie, mam jakieś minusy ogromne do okupacji i okupuję tyle czasu, nie? Jeszcze mi Brytyjczycy tu przyszli i mi... Och, Niemcy mnie uratowali pod sam koniec, nie? Dosłownie. Niemcy to jednak MVP. Proszę. Problemem jest to, że ja będę musiał ich pokonać później, ale ile mogę wziąć? O Jezu, naprawdę mogę wziąć tak mało? Wy mi jaja robicie? Ja wiem, że ja w tej wojnie praktycznie nic nie zrobiłem, ale... Come on! Wielki Luksemburg. No cóż, no, powiększyliśmy teren, ale... O Jezu, nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Not good, not good. Muszę mieć inną religię, nie? Do tego wszystkiego. I ogólnie Hiszpania wypowiedziała wojnę Francji, ja z niej miałem pakt obronny, ale co w tym ingerować? Poradzą sobie, jak nie, to w sumie to nie interesuje zbytnio. Więc po prostu, no, po prostu będę chillował w swoim kraju i zobaczę, jak się sprawy będą mieć za chwilę. Ja wiem czemu, aha, jestem idiotą. Ja wiem, czemu moje wojsko było tak tragiczne, miałem utrzymanie armii na najmniejszym. Może to wytłumaczać, dlaczego tak było, ale niech będzie. W sumie możemy wjechać znowu w Holandię, myślę. Myślę, że to jest dobry pomysł, tylko tym razem damy utrzymanie armii normalne, bo to mi dawało duże minusy, nie bonusy, minusy. Więc spróbujmy. Nie wiem, co to jest, ale powinno nam się udać. Więc spróbujmy. Może coś nam się jeszcze uda zająć. Tylko niech nam Niemcy przyjdą z pomocą. O, dokładnie tak. Dalej to zajmuje strasznie długo. Dalej to strasznie długo zajmuje, ale nie wiem. Nie wiem, jak to działa. Może mi się uda coś zająć. O, aha.
Szkoda, że z pomocą Niemiec. Nie wiem, czemu to wojsko tak długo strasznie oblega, szczerze. Przez to, że mam tak mało jednostek, może tak być. O, dobrze, udało się. Okej, myślę, że znowu uda nam się wygrać. Tylko szkoda, że pewnie znowu będę miał tak mało do wzięcia. O Jezu, jeszcze mnie tu UK rozbije. No będę wojsko musiał naprawiać i na tym tracić. Ajajaj. Nie no, trochę powiększyliśmy jeszcze teren, więc nie wiem, czy będziemy więcej zarabiać, czy mniej, ale mam nadzieję. Tylko że jesteśmy póki co tak na minus, to jest to niefajne, nie powiem. Już mi wygasł, ale Niemcy mi znowu oferują sojusz, więc bardzo mnie to cieszy. I myślę też, kiedy spróbować wkroczyć we Francję, ale póki co no, rozwijam się, przynajmniej staram się rozwijać coś gospodarczo. Może misje jakieś. Właśnie czemu ja misji nie robię? Troluję póki co, ale cóż, muszę to naprawić. Ogólnie troszkę się tutaj rozwinąłem i świat póki co wygląda tak, że Niemcy sobie tutaj zajęły Danię, tutaj część jeszcze chyba Słowacji, ogólnie tak tu się prezentuje Europa. Więc tutaj na Hiszpanię widzę. Ja już zarobiłem po 13, więc jest lepiej. I myślę, że spróbujemy znowu zaatakować Holandię. No póki co wojska zbytnio nie mam i nie chcę tworzyć, żeby jak najwięcej tutaj zarobić. Więc ta sama taktyka. Mam nadzieję, że się uda. Mam nadzieję, że to nam się powiedzie. Znowu czekamy tak naprawdę na Niemców. I próbujemy tutaj znowu zająć troszkę z Holandii. Okej, tutaj widzę, że całe wojsko się praktycznie wybiło na raz. Jedyny problem to to, że ja znowu będę musiał to wojsko naprawiać, ale teraz zrobię już praktycznie 3 razy więcej niż poprzednio. I sojusz wygasł. O nie, to źle. Czekaj, bo coś się zepsuło w ogóle. A, miałem... Teraz nie wiem, czy Niemcy mi nie ukradną wszystkiego w tej wojnie. W jaki sposób to działa, bo oni wyszli z sojuszu, ale <laughs> nie mam pojęcia. A, bo oni mi jeszcze to zajęli, fajnie. UK goni, super. Mamy lekki kłopot, bo Niemcy mi tak zbytnio nie pomagają teraz. Zajęli stolicę. Nie wiem, co tu się w sumie dzieje, tak szczerze. Mam całą Holandię zajętą, więc powinienem z nimi podpisać pokój, ale z jakiegoś powodu nie mogę. To mi się nie podoba. Kolejny problem to to, że ja strasznie długo zajmują te oblężenia. Tą armię nie zmieniłem. O tym. Może uda nam się wygrać, mam nadzieję. Okej, mamy to. Mogę coś więcej wziąć? No dużo nie, ale coś jest, więc okej. Znowu Luksemburg oficjalnie ma dostęp do morza, moi drodzy. Udało się, więc asymilujemy sobie wszystko, nawracamy. Oczywiście miejmy nadzieję, że będziemy znowu zarabiać troszkę więcej. Ej, Niemcy mają sojusz teraz. O mój Boże, oj, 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 a to źle, to źle. A paktu obronnego nie chcecie może? Tak, nie? A ci? Też nie. No to super, jestem w dupie, jak ktoś mi wojnę wypowie, Jestem w jednej wielkiej dupie. To mi się nie podoba. I ogólnie Polska mi oferuje sojusz i zaakceptuję, bo Polska nie jest takim złym sojusznikiem. Nie jest też może jakaś fantastyczna, ale lepsze to niż nic. No i prawie bym miał ten pakt obronny z Francją, ale z jakiegoś powodu nie mogę. Nie chcą. I powoli trzeba już się zaczynać zbroić, zarabiam już 20, więc nie jest to już aż tak źle. Ale według mnie dalej troszkę za mało. Dobra, dopróbujmy sobie troszkę jednostek, nie? Żeby coś tutaj było. Żeby jednak kilka tych jednostek dodatkowych... Aha, czy już się wystraszyłem, nie? Już myślałem, że Niemcy mi wojnę wypowiedziały, ale wypowiedziały Polsce. Na całe szczęście, więc no ta wojna nie ma sensu, ja stąd uciekam po prostu. <laughs> Ja se stąd odpłynę. I mówi się trudno, no przepraszam Polsko, ale no ja tutaj ci nie pomogę. Ja mam 23 jednostki. Tutaj gówno zrobią, dosłownie. Więc no niestety musisz sobie poradzić sama. Oj, no i traktat pokojowy. No niestety, no Luksemburg nie przyszedł na pomoc Polsce, ale no co ja mogłem zrobić? No nic nie mogłem zrobić. Czemu oni cały czas mają sojusz z tym UK? No nie wiem. O, pakt obronny z Francją. No i fantastycznie, to mi się podoba. To mi się jak najbardziej podoba. Jesteśmy trochę bezpieczni przynajmniej. Jesteśmy jakoś zabezpieczeni. I Niemcy im wysłali zniewagę. O nie. To nie zwiastuje dobrze. Oj, to nie zwiastuje dobrze. Boję się, że mogą tutaj... Boję się, że może być nie za ciekawie. No ja się tu zbroję, ulepszyłem ekonomię. Najbardziej jak się da. Ale no... Nie przeciwstawię się Niemcom, nie? No nie przeciwstawię się Niemcom. Niemcy mi kolejną zniewagę wysłali. Nie. Nie, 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 nie. Ja mam pakt, tak, mam jeszcze pakt obrony z Francją, ale za chwilę mi się jeszcze kończy. No gorzej być nie może, dosłownie. Teraz mi Niemcy powiedzą wojnę i będę w ciemnej dupie dosłownie. Najlepsze jest to, że ja teraz nie wiem, jak się dostać do swojego kraju, nie? Chyba że poproszę Francję o dostęp wojskowy. Teraz mogę. Moja taktyka jest taka, aby ufortyfikować Luksemburg najbardziej jak tylko możemy, zwiększyć tutaj obronę i po prostu mieć nadzieję, że tu się jakoś obronimy, bo inaczej będzie źle. Moi drodzy, patrzcie, co się dzieje. Francja ma wojnę z Niemcami. Francja ma wojnę z Niemcami i nie wiem, czy to nie jest idealny moment, żeby spróbować zainterweniować. Bo boję się, że mogę to przegrać. Boję się, że mogę to przegrać. Na wszelki wypadek zapiszmy grę. Dajmy sobie utrzymanie armii na maksa. Spróbujmy. Ja mam Polskę w sojuszu jeszcze, to ja o tym zapomniałem. Nie, że ja mam Polskę w sojuszu, no to Polsko. Czas odzyskać stracone ziemię, no co ja powiem. Spróbujmy. Spróbujmy tutaj, pomóżmy Francji i okej. Udało się póki co. Zajęliśmy tutaj i miejmy nadzieję, że uda nam się zająć kolejne tereny. Musimy zyskać Belgię. Tylko że jak mi Francja weźmie Belgię, no ale dobrze, no cokolwiek zyskamy, to i tak będzie dobrze, nie? Mi za Francuzami, bo jak mi tutaj Niemcy wybiją całe wojsko, to będzie niefajnie. Spróbujmy zająć najwięcej, ile się da.
Miejmy nadzieję, że się uda. Idziemy na Berlin, nie? Idziemy na stolicę, spróbuję. O Jezu, to idzie dużo Niemiec. Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Okej, Francuzi przybyli. Spróbujmy zająć Berlin. Czy uda nam się? Aha, jeszcze oni mi wzięli z jakiegoś powodu, choć ja więcej zająłem. No tak, oczywiście. Ej, bo całe Niemcy są zajęte. Dosłownie całe Niemcy zajęliśmy, a ja mam 20% konferencji, ty. No jak zawsze, ta gra jest jednak taka właśnie jest. Ja ci podpisali pokój, a ja teraz pewnie przegram tą wojnę. Więc moje szczęście. Musimy tutaj z Polską łazić. Łazić z Polską i mieć nadzieję, że nam się uda. Polska, Polska. Musimy tutaj zająć jak najwięcej się ino da. No man, już tak niedużo brakuje, nie? Musi się to udać. Tak, słuchajcie, z Sojuszem Wielkiej Polski. No oczywiście, że mi wzięli to, nie? Sojuszem Wielkiej Polski. A to się w ogóle Belgia wyzwoliła, co jest? Udało nam się. To musimy mieć te tereny tutaj, okej. Okay, więc to powinny być te tereny, więc potwierdźmy nasze żądania. Że się nie pomyliłem? Nie. Nie pomyliłem się, więc brakuje nam już tylko Belgii i Francji. Belgia jest tutaj z jakiegoś powodu i mogę w sumie w nią wjechać z tego, co widzę. Więc też tak zrobimy. Ja dosłownie zapomniałem, że ja mam sojusz z Polską. A Polska coś wzięła? A nie, nie mogła, bo to była moja wojna. Gorzej jak teraz Niemcy postanowią się na mnie zemścić. To będzie niefajnie, więc musimy tutaj pamiętać o stosunkach sąsiedzkich i tyle. <laughs> Więc wjedźmy jeszcze sobie na szybko w Belgię, a nie do... Aha, bo to jest marionetka. Jest, ale bym zrobił misklika, nie? Ale bym zrobił misklika. W sensie nie, gwarantuję niepodległość. Ale bym misklika teraz walnął. Trzeba wszystko zasymilować, nawrócić i mieć nadzieję, że nic mi wojny nie wypowie. Ale ja prosił mnie o pakt obrony i zaakceptuję w sumie, bo czemu by nie. Jednak jedyne, na czym mi zależy, to żeby zająć Francję, no póki co nie mam zbytnio jak. I muszę siedzieć i zbudować ekonomię, no bo co mi innego zostało, nie? No i słuchajcie, mogę być za chwilę w dupie, ponieważ Francja ma ze mną minus 35 stosunków. No i jak mi wypowie wojnę, no to będę w dupie. No to będę w dupie. Niestety to się może wydarzyć. No jedyne co jakby mi może Holandia z Wielką Brytanią pomogła, ale ja mam pakt. O właśnie. No i chyba tyle z Wielkiego Luksemburgu mi się wydaje. No i UK nie ma wojny. UK nie ma wojny. Jedyne co, to ja z Holandią. Prosił o dostęp wojskowy. Aha, jeszcze odrzucili, ty. Mamy wspólną wojnę, a ci odrzucają. No, nieźle, nieźle. Może jeszcze nie dacie nam, co? <laughs> Odrzucili, ty. No to niezły żart. To fajna zabawa, no. Fajnie się dzieje. Ja nie wiem, co ja teraz mam tu zrobić. No przecież oni mają tyle jednostek, że ja tu nie wygram. Że mi Holandia przyszła z pomocą. No nie, no i patrz, no i mnie rozbili całe wojsko. No i tyle. Tyle z Lux. Co ja się... Aha, ja się papetem stałem.
I stałem się papetem. Ajajajajajajaj. No cóż, no mówi się trudno. Nie każdą kampanię się wygrywa, co nie? Nie udało się. Nie udało się tym razem, a następnym razem spróbujemy znowu. Jednakże, no cóż, no co ja poradzę. Na początku się zapowiadało dobrze, no a potem wyszło jak zwykle. I kontroluje mnie Francja. Gorzej być nie może chyba. <laughs> Mógłbym jeszcze to jakoś próbować się wyzwolić, liczyć na Niemców czy coś. Ale szczerze, no wątpię, że mi się to uda. Francja była po prostu za mocna, na następny raz trzeba to jakoś inaczej rozegrać. No nie wiem, nie wiem jeszcze, ale no póki co kończymy ten odcinek. Niestety się nie udało, ale no mówię, no nie będę wczytywał save'ów i próbował jeszcze jakoś inaczej, po prostu porażka i tyle. Nie każdy save się wygrywa. I może w przyszłości jeszcze raz spróbuję i tym razem może nam się uda. Mam nadzieję. Byliśmy blisko, tylko Francji nam brakowało tak naprawdę. Ale cóż, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, będę wdzięczny za każdą łapkę w górę, subskrypcję. Możecie zostawić komentarz i zasugerować, co chcecie widzieć w następnych odcinkach. Póki co, to na tyle. Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć. Siema.